Dzień dobry Państwu na kolejnej gawędzie, tym razem o ulicy i właściwie o otoczeniu ulicy Babinej. Kto sobie może z, Kalisz, z Kaliszan wyobrazić, że ten tu, gdzie teraz w tej chwili siedzimy, płynęła rzeka? Nie wiem, czy ktoś pamięta, chyba jednak pokolenie starsze pamięta, że tędy płynęła rzeka. Tędy płynęła rzeka, którą nazywano Babinką. Dlaczego nazywano Babinką? Tu przed nami jest ten wielki budynek, który miał być na początku dziewiętnastego wieku fabryką sukna, a nie jest, jest budynkiem mieszkalnym. Natomiast zanim on powstał, stał tutaj Kościół Świętego Ducha i szpital. Właściwie to nie był żaden szpital, to był rodzaj budynku opiekuńczego, jakiegoś tam, w którym biedni ludzie się zatrzymywali, a głównie kobiety. Kobiety starsze, które na utrzymanie najczęściej żebrały. Oczywiście zostało to wszystko zlikwidowane przez Prusaków, ale równocześnie trzeba pamiętać, że w tym miejscu, na tym z tyłu tego domu stał pierwszy teatr Bogusławskiego. Była to szopa, o której możemy przeczytać u pana Kaszyńskiego dosyć dokładnie, i potem dopiero wybudowano także tutaj drugą szopę i potem dopiero w trzydziestych latach wybudowano teatr w miejscu, gdzie dzisiaj stoi. Ale to są czasy przeszłe. Mało kto wie właśnie, że jest mapa miasta Kalisza, na którym zaznaczony Teatr Bogusławskiego właśnie w tym miejscu. A co teraz co do rzeki? Rzeka dzieliła właściwie, otaczała mury miejskie i była rodzajem fosy. Na e, zbiegu placów stał most, początkowo drewniany, a w dziewiętnastym wieku wybudowano piękny e, żelazny most, na którym po obu stronach na poręczach były piękne herby naszego miasta. Oczywiście Niemcy, zasypując ten, tą, ten głęboki rów rzeki, Usunęli aż do końca ulicy Babinej sześć mostów. Proszę wyobrazić, sześć drewnianych mostów zostało usunięte. Zasypywali dlaczego? Po prostu dlatego, że do tego czasu nie było oczyszczalni ścieków i wszystkie ścieki biegły tutaj do tej rzeki i niestety były nieprzyjemne zapachy. Dzisiaj, gdy, kiedy już jest oczyszczalnia ścieków, ten, ta rzeka mogłaby płynąć swobodnie. Niestety jej już nie ma. Jako ciekawostkę chcę dodać, że Niemcy w ten wielki, głęboki trzy czy czterometrowy rów wsypa-, wsypywali wszystko, co się dało. Gruzy z rozebranych żydowskich domów, jakieś nawożone były ziemie, a także, jak o tym mówi na początku tej alei, pomniczek polskie książki żydowskie z bibliotek. Wtedy wpakowali, wyrzucili i wszystko to zasypali. Ten pomnik no, został szumnie nazwany pomniczkiem, chociaż jest to tylko tablica upamiętniająca, że w tym miejscu Niemcy zasypali swoje książki. Ten kanał dzielił właściwie ulicę, nie ulicę na dwie części. Po tej stronie była ulica Babina, a po przeciwnej stronie inaczej się nazywała. W czasach, kiedy naprzeciw tu, gdzie jest dzisiaj lice, Liceum Asnyka, stał zamek kaliski. I za murami zamku u podnóża był targ na świnie. Takie proste rzeczy. Potem dalej szliśmy ciągle w murach, natrafialiśmy na baszty. Przy wylotach ulicy Szklarskiej, Kanonickiej i innych, Piskorzewskiej stały baszty. I te baszty się nazywały tak właśnie, jak się kończyły te ulice. I e, tylko był jeden przejazd ulicy Piskorzewskiej w bramie, że gospodarze, którzy tu po tej stronie rzeki mieli swoje pola, musieli brodem, czyli, nie, e, czyli bez mostu przejeżdżać przez rzekę, żeby wyjechać na pola. Dalej w ciągu tej tamtej strony, już nieco końca tej ulicy, stała bożnica żydowska. I tam się zaczynała dzielnica żydowska, o której w następnym gawędzie Państwu opowiem. Bardzo zresztą interesujące. I na końcu, tam gdzie jest dzisiaj ulica Narutowicza, stała baszta, duża, okrągła, która kończyła ciąg murów tej strony i ta baszta nazywa się basztą katowską, dlatego że u podnóża tej baszty, ale po zewnętrznej stronie miasta, był domek Kata. Tak jakoś się dziwnie składało, że Kat, który był na etacie miasta, zawsze nosił niemieckie nazwisko.
To ciekawe było. Po tamtej, po tej stronie, której tu widzimy po lewej stronie, rozpoczął się kaliski przemysł. Właśnie od Repana i ciągnął się aż do końca ulicy. Były to nieduże, małe fabryczki, bardzo różne. To rękawiczek, to skóry, to jakichś haftów drobnych i tak dalej. I tych, po tych fabryczkach już właściwie śladu nie ma, ale one, te fabryczki, dały początek przemysłowi, szczególnie przemysłowi firanek, koronek i haftów, które w końcu dziewiętnastego wieku tak się rozbudowały, że liczono około siedmiuset warsztatów koronkarskich. Ale to już sprawa innego, innej gawędy naszej. Dziękuję bardzo.